sto sześćdziesiąt osiem dokręcamy. Przynajmniej ja dokręcam na sto sześćdziesiąt osiem. A ktoś powie, że to za dużo albo za mało. Mi przy tym jeszcze nie zawiodło nigdy, także tak daję. Albo dynamometryczny właśnie na te prawie sto siedemdziesiąt, albo najlepiej rurką, taka trzydziestocentymetrowa, plus pokrętło jedna druga cala. Idzie dokładnie, ładnie sobie to wyczuć, ale do tego trzeba już troszkę wprawy mieć.
Bo tak będziemy ciągnąć, aż urwiemy na pewno śrubę albo wyjdzie nam z bloku. Ale tak jak ktoś ma już troszeczkę wprawy, bez problemu z rurką właśnie sobie to opanuje. I gwarantuję, że jak masz wprawę dosyć dobrą, to maksymalnie do trzech czterech newtonometrów się pomyli, bo to idzie dokładnie wyczuć, w którym momencie mamy tyle samo newtonometrów. Ja dokręcam tylko raz właśnie te uszczelki, czy głowice. Dzisiejsze uszczelki są lepsze jakościowo niż te, co były kiedyś. No i z nimi już nie powinno być najmniejszego problemu. Oczywiście pneumatycznym kluczem nie wolno szarpać. Trzeba zrobić płynne pociągnięcie. No bo wtedy jak szarpniemy, to wiadomo, siła się zwiększa. No i niby nam klucz kliknie, ale newtonometrów. Niestety i tak mi się pomieszały te laski popychaczy, więc będziemy musieli później jeszcze raz sprawdzić te luzy zaworowe. Oczywiście laski tych popychaczy były wcześniej przedmuchane wewnątrz. Nie wiem, czy będziecie widzieć, ale wszystkie są ładnie czyste. Z zewnątrz jak i wewnątrz. Więc z tym również nie powinno być problemów najmniejszych. Generalnie wszystko jest ładnie wyczyszczone, wydmuchane z zewnątrz jak i w środku. Kolektory, wszystko starałem się jak tylko mogłem. Tu miałem sobie poznaczone, o, to jest pierwszy. Te wszystkie się ładnie ruszają już od poprzedniego razu, więc tego nawet nie ruszałem, tylko to właśnie sobie wydmuchałem. Ważne jest to, żeby jak nie mamy tutaj tych bolców, to żeby były tutaj tych kołków, które nam to ustalają. O, tutaj mamy tylko jeden. Tu mamy dwa. Aha, to widocznie. A, no tak. Bo ta głowica, która jest tutaj, powinna, powinna była wcześniej tutaj. Czyli założymy sobie tego do tej głowicy, skoro był przy niej. A tego tutaj, bo ta głowica była na drugim cylindrze, a ta na pierwszym, a ta na trzecim. No ale raczej to już nie ma większego znaczenia.
Znaczy się większego znaczenia. Lepiej wiadomo, jak wszystko wróci na swoje miejsca, skąd przyszło. No ale bez przesady, jak wróci tak, to też będzie dobrze. Tutaj mamy dwa w obudowach kołki. Sprawdzamy, czy wszystkie mamy popychacze tutaj w tych gniazdach. O. No i tutaj mamy śrubki od tych i podkładki. Zawsze staramy się robić jak najczyściej. Oczywiście bez tutaj popadania w jakieś nie wiadomo jaką sterylność. No ale żeby to było czyste po prostu. Nie było żadnego piachu, ani najlepiej się najlepiej. Ani żeby zbytnio nie było tutaj tego oleju starego. Sprawdzamy, czy wszystkie nasze te laski są tutaj na miejscu swoim. To tutaj dokręcamy z wyczuciem. To jest dwunastka śruba. Także nie ma co się nad tym znęcać. No i teraz cała sztuka, sztuka ustawienia tego zaworów. Stawiamy zawsze na mijankę, na przykład mamy tam mijankę, no to robimy ten cylinder. Albo trzeci. Muszę to sprawdzić, potem wam powiem, jak to wygląda. Ale tak to jakoś było. Albo pierwszy, trzeci. Kolejną zapłoną mamy chyba pierwszy, trzeci, czwarty, drugi. Więc na tym mijanka tu ustawiamy, na tym mijanka tu ustawiamy i odwrotnie. Tego chyba pokazywać już wam nie muszę. Nie ma takiej potrzeby. Pewno każdy da sobie radę. Jeszcze jak mamy oryginalną pompę, to mamy to oczko rewizyjne takie i tam dokładnie widać, gdzie która sekcja idzie i wtedy bardzo łatwo jest ustawić te zawory. No ale ja sobie poradzę tak.
Blok mamy już odtłuszczony ładnie. Cały jest suchy, wszędzie fajnie. Zmatowany, wszystko jest zerwane praktycznie do zera jak się dało. Zaraz będziemy to malować. Teraz tylko trzeba to jeszcze obkleić. Tu się pośpieszyłem jeszcze, to zakleiłem przed odtłuszczeniem tego bloku. No i trzeba zrobić to jeszcze raz. Ale to nie problem. Jak widać, mamy już tutaj wszystko w podkładzie. Blok silnika również. Nawet w miarę to wyszło. Tragedii myślę, że z tym nie ma. Najważniejsze, że jest pomalowane. Od spodu również.
Wszędzie. Ja lakiernikiem nie jestem czy kimś takim, no ale jakoś każdy ten pistolet umie farbę na to wylać. Tryski ładnie tu miałem wcześniej wyjęte, najpierw pomalowałem tu, tu dookoła, a dopiero potem je włożyłem i pomalowałem, żeby było wszędzie domalowane. Starałem jak mogłem. No i się tak zastanawiam, czy dać biały kolor, czy szary. No, także kolejny dzień zmagań kończymy z takim oto skutkiem.